Naprawy. Będziemy naprawiać bransoletkę, którą klientka zerwała i przyniosła do naprawy. Zaraz zobaczymy w ogóle, jak to wygląda i co tu jest do zrobienia, kochani. O, o tak, czyli po prostu wszystko. No tak. To bierzemy się za naprawę. Pomyślimy, co tu zrobić i będzie jak nowa. Kochani, taki jest efekt końcowy naprawionej bransoletki. Wygląda mniej więcej tak. Mam nadzieję, że spodoba się klientce. Co o tym myślicie?